Cześć, z tej strony Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku zaczniemy serię Wywiady z mocerami. Będzie to seria, w której będą się py- podawały pytania w stronę mocerów, właśnie pytania typowo mocerskie, w których będę pytał na przykład o, yy, o moce, które zbudowały, o jakim idzie budowanie mocy i tym podobne rzeczy. Serię tą postanowiłem zacząć z jakże specjalnym gościem, który co prawda nie prowadzi jeszcze swojego kanału na YouTube, ale jest związany z mocowaniem i to bardzo. Jest to, uwaga, uwaga, Joanna Krysztoforska z LEGO Masters.
Cześć, z tej strony Joanna Krysztoforska, znana bardziej jako Różowa z LEGO Masters. Zapraszam serdecznie na mojego Instagrama Women in Bricks World i odpowiem dzisiaj na kilka pytań.
Ja także zapraszam Was na Instagrama Joanny. Ten Instagram właśnie pokaże się w opisie. Możecie sobie wejść w link z opisu i wejdziecie na Instagram Joanny. A teraz najwyższa pora na pytania. Jak często budujesz swoje konstrukcje?
Z racji tego, że na co dzień pracuję z klockami Lego, ponieważ jestem instruktorem robotyki, no to bardzo często buduję swoje własne konstrukcje, ale nie tylko, również takie, które są z, z instrukcji. Ale generalnie moje własne konstrukcje buduję głównie z Lego Technic, z tego względu, że przygotowując się do zajęć z moimi podopiecznymi, chcę, żebym, żebym była po prostu podporą dla nich i w sytuacji, kiedy oni nie będą wiedzieli, w jaki sposób rozwiązać jakąś sytuację, ja muszę być na tyle gotowa, żeby po prostu im w tym pomóc, więc nic nie może mnie zaskakiwać.
Czy po zbudowaniu swojej konstrukcji zazwyczaj ją rozbrajasz, czy zostawiasz zazwyczaj takiego mocka w całości?
No oczywiście niestety jestem zmuszona do tego, żeby rozbrajać swoje mocki, ponieważ myślę, że w innym przypadku bardzo szybko by mi się mój zasób klocków e, <laughs> uszczuplił. No ale tak, no mam od czasu do czasu um, takie zajawki, jak na przykład teraz przed Wielkanocą, kiedy zbudowałam sobie maszyny do malowania pisanek. Ona na przykład jeszcze jest ze mną, mimo że już mamy po, po, po świętach, e, ale przeważnie, przeważnie je rozbrajam.
Jaki był Twój pierwszy albo jeden z pierwszych moców, jakie zbudowałaś w życiu?
Moja pierwsza konstrukcja, którą zbudowałam samemu, oczywiście była z Lego Technics i był to piesek. Piesek miał dodatkowe funkcje, po zaprogramowaniu go reagował na kolory i reagował na ruch.
Jaką konstrukcję najdłużej budowałaś przez najdłuższy czas?
No wydaje mi się, że w tym momencie najdłużej e, trwającą budowlą, jaką, jaką tworzyłam, no to były te oczywiście w programie, ponieważ no tam musieliśmy budować przez e, na przykład szesnaście godzin. Wydaje mi się, że e, nie było budowli, którą dłużej bym budowała niż, niż te w LEGO Masters.
A teraz może odwrotne pytanie. Ile właśnie najkrócej budowałaś konstrukcję?
Jedną konstrukcję budowałam w przeciągu piętnastu minut i była to, nawet nie, chyba, chyba nawet mniej, chyba nawet dziesięć minut. I była to maszynka do spinnerów. Kiedyś były takie spinnery do, do, do kręcenia i za pomocą um, Mindstormsów byłam w stanie sobie zrobić taką maszynę, która automatycznie je wypuszczała do, do zabawy.
Jeszcze nie było żadnego pytania o LEGO Masters, więc właśnie teraz zadam to pytanie. E, moje pytanie brzmi, z jakiej konstrukcji, w sumie były tylko dwie, plus ta przerobiona wersja e, zniszczenia w pierwszej konstrukcji, z której konstrukcji, którą zbudowałeś z Kajetanem, jesteście najbardziej zadowoleni?
No oczywiście wracając do programu, wydaje mi się, że najfajniejszą budowlą, którą zbudowaliśmy, to była ta budowla z pierwszego odcinka. Sprawiała nam, nam dużo frajdy, a w szczególności po tak zwanym twiście, czyli po tym zadaniu dodatkowym, gdzie trzeba było rozwalić w jakiś tam sposób naszą konstrukcję. I mieliśmy na to tylko trzy godziny, więc to było naprawdę mało, żeby zmienić sobie swoją koncepcję całej konstrukcji, tak żeby ona była spójna. No i wtedy faktycznie wymyśliliśmy również z Technicsów te nasze skorpiony i to naprawdę dawało świetny efekt i wydaje mi się, że z tej budowli jestem najbardziej zadowolona.
Pora na ostatnie pytanie. Ile zbudowałaś tak średnio mocków w życiu?
A myślę, że to pytanie jest dość trudne, ponieważ <laughs> nie jestem w stanie stwierdzić chyba, w ile, ile, ile klockowych konstrukcji zbudowałam, ponieważ klocki Lego to całe moje życie, więc tutaj otaczam się nimi bez przerwy i bardzo ciężko mi stwierdzić, ile ich już było, ale myślę, że, że na pewno bardzo dużo. Dzięki serdeczne za wywiad. Was wszystkich zapraszam na kanał na YouTubie Mount Brick oraz na jego Instagrama oraz na mojego Instagrama Women's in Bricks World. Buziaki, cześć!
Dzięki wielkie, Joanno, za wystąpienie w wywiadzie. Właśnie w ten sposób kończymy pierwszy odcinek, pierwszy, na pewno nie ostatni odcinek wywiadów z mocerami. Następny pojawi się może jeszcze w kwietniu, też mam już naszykowanego gościa. Tak jak już Joanna Krzysztoforska wspomniała, wpadajcie na jej i mojego Instagrama, obydwa macie w opisie filmu. Ja już Was żegnam, pa!